Witam w filmikach z serii G T A Vice City Stories. Yy, tutaj z tej strony Termit osiem osiem dwa. Jeszcze tylko mała kontrola. I zaczynamy New Game. Yy, dobra. Zaczynamy. Będę nagrywał filmiki co tydzień. To jest moja pierwsza misja. Więc no co tu dużo mówić, zaczynamy. Tutaj trzeba dojeżdżać do różowych punktów. Ła, ała. No i zaczynamy pierwszą misję w G T A Vice City Stories.
Łatwizna, prawda? <laughs> pięćdziesiąt dolarów. Mało, ale no. Dobra. Dziękuję. Mówił do Was Termit osiem osiem dwa. Filmiki z G T A, z serii G T A Vice City Stories będę dodawał również co tydzień. Yy, tak jak każde inne z innych serii. Zresztą zobaczycie sami, że postaram się dodawać no co tydzień, no. Trzymajcie się, pozdrawiam, łapki w górę, komentarze dodawajcie. No i pa pa.